Team Liquid zaliczył jeden ze swoich najgorszych sezonów w historii, mimo że na papierze mają co najmniej zajebistych graczy. I aż dziwne, że to nie chodzi. Czy Liquid da się uratować? O tym dziś sobie pogadamy. Wreszcie po przeprowadzce, niestety z tego powodu może być trochę echo. Nie wiem, jak to słychać na nagraniu, ale ja to słyszę i boję się, że wy też to mocno słyszycie. Ale na razie nic nie jestem w stanie na to poradzić, bo no kasy nie ma po przeprowadzce, a szafa by się tutaj przydała, żeby to echo zniwelować. Ale dobra, mniejsza. Daj łapkę w górę, stary, na dobry powrót, bo dawno nic nie nagrywałem. I oczywiście pozdro dla wspieraków. No i jeszcze zanim zaczniemy to, sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne, co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem frytoox i uzyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze CSGO Skins podjął współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w CS-ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. Zacznijmy od tego, jaki był ten sezon dla Liquid, a był co najmniej okropny. Myślę, że nie będzie przesadą, jeśli powiem, że jest to jeden z ich najgorszych sezonów, bo przez cały sezon zaliczyli tylko dwa razy playoffy. I w ogóle też Liquid pojechało na strasznie mało turniejów, bo teraz widzę, że oni pojechali na 8 turniejów tylko, a to jest mniej więcej tyle, na ile Spirit pojechało, a Spirit, jak wiemy, pojechało na bardzo mało tych turniejów. I dziwi mnie to, bo no Liquid nie miał najlepszej sytuacji z tymi punktami VRS, a mimo to sobie turnieje odpuszczali, co jest sporą głupotą moim zdaniem, bo obecnie przez to ten VRS nie wygląda najlepiej, bo mają dopiero 17 miejsce i to w obu rankingach, a 17 miejsce sprawia, że już na bardzo wiele turniejów się nie kwalifikują, bo wiele turniejów jest dla 16 drużyn, a skoro mają 17 miejsce, to nie łapią się tej najlepszej 16, przez co wiele turniejów może im uciekać i na te najlepsze turnieje mogą się nie łapać. I na przykład dziwi mnie to, że na najbliższy Fisher Playground nie jadą, bo tam naprawdę jest totalnie stary, zerowa konkurencja. Tam najlepszą drużyną jest Furia, a reszta to same jakieś tier 2 teamy. Jest to zdecydowanie najgorzej obsadzony tier 1 w cudzysłowie turniej w tym roku, a Liquid na niego nie jedzie. Dlaczego? Chuj wie, bo byłyby to dla nich darmowe punkty tak naprawdę i no co by nie mówić, mieliby spore szanse na wygraną na tym turnieju. No bo drużyny takie jak Furia, Pain, Astralis, VP, no to są jak najbardziej w ich zasięgu. I naprawdę kompletnie nie rozumiem zarządu Liquid, czy tam gracze Liquid, nie wiem, kto o tym decyduje, że na ten turniej nie jadą i zobaczymy ich dopiero w Kolonii. No, jest to, mówię, głupota, bo przez to tracą punkty w VRS-ie. Nie dość, że w tamtym sezonie odpuścili sporo turniejów, przez co mocno w tym VRS-ie spadli, bo jak już jechali, to oczywiście dawali dupy na tych turniejach, a teraz, mimo tego, że są w okropnej sytuacji, dalej odpuszczają. No, nie wiem, ciężko jest mi to zrozumieć. Dodatkowo weszły zmiany w VRS-ie i teraz Liquid już się nie łapie jako drużyna amerykańska i europejska, przez co mogli jechać na turniej z VRS-a, który był dla nich korzystniejszy, dzięki temu pojechali na Majora od razu na trzecią fazę, a nie od drugiej czy tam pierwszej fazy, ale teraz już tak nie będzie, bo Izrael został dodany do europejskich drużyn, przez co w VRS-ie Liquid jest już drużyną EU, a nie amerykańską przekreśloną na EU, więc no jest to mały problem dla nich. Jestem ciekaw, co będą chcieli z tym zrobić, czy będą chcieli powrócić do w pełni amerykańskiego koru, czy jednak przy tym europejskim zostaną, to też jest bardzo dobre pytanie. Ale dobra, dlaczego jest tak chujowo w Liquid? No dlatego, że każdy gra tam okropnie. Zacznijmy sobie od Nafa. Chuj wie, co się z nim stało. Naprawdę, Naf w zeszłym roku, ja tylko tak przypomnę, bo ktoś może nie wiedzieć, Naf w zeszłym roku miał 1,14 rating z całego roku, a w tym roku ma zaledwie 0,92 rating, co jest wynikiem przeciętnym nawet jak na Igla, a Naf Iglem absolutnie kurwa nie jest. I jestem bardzo ciekaw, co się z nim stało. On mówił, że przez zmianę pozycji, ale nie chce mi się wierzyć, że przez głupią zmianę pozycji tak dobry zawodnik zaliczył taki regres. To jest aż niewiarygodne, jasne. Nie gra swoich ulubionych pozycji, przez to może być mu trochę ciężej, no ale bez przesady, że chłop z topowego zawodnika spada na absolutnego kurwa kloca. Nie chce mi się wierzyć, że coś tam u niego prywatnie się nie wydarzyło, bo mówię, jest to niesamowite, że chłop zaliczył taki regres. Jest to jeden z największych regresów na przestrzeni sezonu, chyba w ostatnich latach. Bo sobie nie przypominam, żeby ktoś aż taki regres zaliczył w ostatnim czasie. Ale myślę, że jeśli Naf pójdzie do innej drużyny, to wróci i dalej będzie nakurwiał. No bo mówię, przez cały zeszły rok i przez całą karierę zresztą udowadniał, że jest naprawdę zajebistym graczem, jednym z najlepszych lurków na świecie. A w tym roku po prostu w tej drużynie coś mu nie gra, przez co idzie mu tak słabo, ale myślę, że jak pójdzie do innego teamu, to odżyje, a mówi się, że Naf jest na wylocie, więc szanse na to, że pójdzie do innego teamu, są dosyć spore.
Też pytanie, do kiedy ma kontrakt NAF w Liquid, bo nie jest to chyba publiczna informacja. No nie jest publiczna, więc ciekawe, do kiedy ma kontrakt. Bo za darmo takiego NAFa myślę, że wiele drużyn mogłoby wziąć. No i też NAF jest takim zawodnikiem, który w wielu drużynach, jeśli oczywiście by wrócił do tego, co grał zawsze, to w wielu drużynach mógłby naprawdę bardzo pomóc, na przykład w takim FaZe, gdzie lurka właśnie brakuje. Tam NAF, ten stary NAF z zeszłego roku, oddałby zajebiście. No ale co będzie z NAFem, no to zobaczymy. Również bardzo słabym punktem Liquid jest nasz Polak rodak Actimel, który kompletnie sobie w tym sezonie nie radzi. 1-0 rating z 3 miesięcy jest to okropny wynik jak na snajpera i ciężko o Ultimate powiedzieć jakieś dobre słowo tak naprawdę w tym sezonie. No w play-inach Katowic zagrał dobrze, ale potem na głównym turnieju już zastał. Na Prolidze zagrał dobrze, no i Liquid wyszło do playoffów. Jeden z licznych playoffów Liquid w tym sezonie. No i w Melbourne jeszcze zagrał nieźle, no i tam też wyszli do playoffów. No i na Majorze niby też zagrał dobrze, ale on zagrał dobrze tak naprawdę jeden mecz i to mecz na MOUZ, a resztę meczów no to zastał kompletnie i dlatego tylko te dwie mapy na MOUZ go tak ratingowo ratują. A tak no to zagrał słabego Majora, no nie ukrywajmy. No Actimel sobie w tym sezonie kompletnie nie radzi, no i ja nigdy nie byłem fanem Actimela od początku, no może nie od początku, tam po jakimś czasie mówiłem, że no jest strasznie niestabilny i nie widzę jego przyszłości w Liquid. Mówiłem właśnie, że jeden sezon jeszcze pewnie mu dadzą, żeby zobaczyć, jak to będzie chodziło, no ale po tym sezonie raczej już Actimel poleci i też takie są plotki. O, w ogóle z ostatniej chwili Stasiu i Fizi zostali posadzeni na ławkę w Wildcard. No ciekawe, może Janów do Wildcard? Nie no, nie chciałbym tego. Nie, dzisiaj nie o tym. Więc zobaczymy, co będzie z Actimelem. Na pewno nie jedna drużyna by się mogła o niego pokusić, ale też ciężko stwierdzić jaka. I też ciężko stwierdzić, czy Actimel w innym zespole poradziłby sobie lepiej. To też jest bardzo dobre pytanie. Ja myślę, że on po prostu nie jest graczem tier 1 i w takim tier 2 poradziłby sobie o wiele lepiej niż obecnie w tier 1. I raczej żadne tier 1 na Actimela się nie zdecyduje. NertZ. NertZ też na początku w Liquid grał całkiem nieźle. Naprawdę wyglądało to sensownie, ale teraz NertZ 1-0 rating z 3 miesięcy, no nie wygląda to najlepiej, ale w całym roku ma 1.08, czyli już lepiej, ale wciąż uważam, że NertZ jest trochę przestrzelonym transferem. Nie wiem, od początku jakoś tak się zdziwiłem, że oni NertZa wzięli do Liquid, tym bardziej, że oni go za $1 000 000 wykupili z Heroic, przynajmniej takie plotki są, ile w tym prawdy, chuj go wie, ale od początku jakoś nie byłem fanem tego transferu, no i teraz NertZ też najlepiej nie gra. Chociaż no tutaj cały team nie gra najlepiej, więc NertZa też nie ma co skreślać oczywiście i raczej do zmiany NertZ nie jest i te plotki żadne na to nie wskazują, ale też na początku grał nieźle, no i im dalej w las, tym gorzej gra, co też jest dosyć dziwne, jakby nie patrzeć. Siuchy. Ciężko ocenić jego pracę w momencie, gdy wszyscy grają tak chujowo i mają map win rate na poziomie 33%, więc no ciężko cokolwiek powiedzieć o pracy Siuchego, ale mimo tak słabego win rate'u na mapach, mają i tak 48% rund wygranych po tero, co oczywiście bardzo dobrze świadczy o Siuchym. I o Siuchym ciężko coś powiedzieć. Ktoś powie, że rating Siuchy też ma słaby, bo ma 0,86, ale jak na to, że oni prawie 70% map przegrywają, to naprawdę nieźle. Jak to wygląda, gdy się patrzy na mecze?
Ile mecz przegrywają? Mecze mają 28% wygranych. No to w 72% meczy przegrywają. No nie wygląda to najlepiej. I przez to ciężko jest cokolwiek więcej o Siuchym powiedzieć, ale raczej nie bez powodu go kupili. Raczej Siuchy robi dobrą robotę i chcą dać mu szansę jeszcze. I zobaczymy, jak to Liquid będzie chodzić po zmianach. Tak naprawdę jedynym zawodnikiem, który w tym Liquid naprawdę bardzo dobrze gra, to jest to Twist, który moim zdaniem się strasznie w Liquid marnuje, bo Twist, gdyby trafił do normalnej drużyny, byłby topowym riflerem, no a tak, no to niestety najlepiej to dla Twista nie wygląda, w sensie drużynowym, bo indywidualnie Twist, no 1.11 rating przy tak niskim win rate'cie jest to co najmniej zajebisty wynik. No i pytanie, jakie zmiany? Ja za Ultimate'a na pewno wziąłbym Brokiego, bo uważam, że byłaby to bardzo dobra zmiana i też szansa dla Brokiego, żeby się odbudować. No i też ciężko o kogoś innego, może o Simpla się pokuszą, chociaż wątpię, bo raczej finanse Liquid no nie są w najlepszym stanie, po tym jak za Nerca zapłacili milion, do tego wyniku to tam nie ma już od lat, więc z kasą raczej w Liquid najlepiej nie jest i wątpię, żeby chcieli teraz inwestować chuj wie ile w Simpla. No i też wątpię, żeby Simple odnalazł się w stylu prowadzenia Siuchego. No do zmiany też na pewno jest NAF i raczej na pewno zostanie zmieniony po takim sezonie, ale no z NAFem jest taki problem, że on jest lurkiem, a jak wiemy, lurków jest bardzo mało obecnie, bo nikt tego lurka nie chce grać, tak samo nikt nie chce grać kotwicy, na której również gra NAF, więc ciężko będzie znaleźć sensownego zmiennika za NAFa i nie wiem, czy jest warto go skreślać po jednym słabym sezonie. To też jest dobre pytanie, no ale z drugiej strony to nie jest jeden słaby sezon, tylko to jest jeden okropnie kurwa słaby sezon, a nie po prostu słabsza dyspozycja. Gdyby chociaż miał ten 1-0 rating albo 0,95, można by się zastanowić, no ale w tak słabych wynikach, no ciężko jest NAFa bronić, nie ukrywajmy. No i pytanie, co Liquid zrobi? Czekamy do początku sezonu, mają jeszcze 20 dni do Kolonii i raczej na przestrzeni tych 20 dni ogłoszą nowych zawodników. Myślę, że Broki za Actimela to jest bardzo prawdopodobny transfer, a za Nerca ciężko stwierdzić. Niby Xlot jest na ławce w Heroic, no ale Xlot nie jest lurkiem. <laughs> No i to jest ten problem. A jak wezmą Xflouda, to będzie podobny problem co w FaZe, czyli no totalne niedopasowanie pozycjami. Bo już chyba nawet był konflikt pozycji między Nercem a Twistem. Chociaż no na Twistce to w ogóle nie wpłynęło, jak widać. A na Nerca no to już niekoniecznie. Nie wiem, zobaczymy, co tam Siuchy wykmini. A i właśnie, Liquid nie ma trenera. To też jest dobre pytanie, kogo wezmą za trenera. Może na Taza się pokuszą. Kto wie? Nie wiem, nie wiem. I dziwne, że jeszcze w ogóle nie zakontraktowali żadnego trenera. Mitra posadzili na ławkę i nikogo nie ściągnęli w jego miejsce, tylko analityka dali na trenera. Wątpię, żeby Mitr był tak chujowym trenerem, że lepiej już <laughs> mieć analityka jako trenera. Też jest dobre pytanie, nie? Że nikogo nie ściągnęli w jego miejsce od razu, tylko czekają w chuj wie na co. No i zobaczymy, kto tam na trenera przyjdzie. Gdyby przyszedł Taz, to by było fajnie, bo wiadomo, Tazior Polak, fajnie kibicować będzie i fajnie, żeby Taz znalazł robotę, a nie że na bezrobociu siedzi. No ale akurat na Taza bym zbytnio nie liczył, że przyjdzie do Liquid, bo tam jest potrzebny ktoś, no taki budowniczy tam jest potrzebny, nie? Żeby zbudować ten team od zera. No i to tyle. Poczekaliście sobie trochę na ten film, bo chyba go z tydzień temu obiecałem, no ale przeprowadzka, wiecie jak jest, nie jest łatwo w życiu. Dlatego wbijajcie na Discorda, bo dostaję opierdol od widzów, że nie mówię o tym, że nie reklamuję Discorda, więc macie tam wbić. No i jeszcze na CSGO Skinsa wbicie, bo macie tam konkursik. No, siemano.